Nie wiemy jeszcze, co to jest, ale to się dowiemy. Jeden firet to jest w tym wypadku 13 punktów. 13 pt. Pierwszy wiersz wciągnąć. Interlinia jest 16. Zablokuj do siatki linii bazowych. Lock to grid. No bo to chodzi o utrzymanie registru, wiecie. Na tej stronie i na przeciwległej, żeby tekst ten i tu wydrukowany nie prześwitywał, tak jak mi tu prześwituje, i żeby się wiersz w wiersz pokrywał. To jest dla tekstu podstawowego. Myśmy to robili przed chwilą dla wyrównania łamów, ale to jest ogólne ustawienie dla całej publikacji.
Ale podrozdziały nie miały.
Wszystko ma. Tekst podstawowy ma.
Tak, ale styl dla podrozdziałów nie miał tego.
Nie wolno, zapamiętajcie, nie wolno do siatki linii bazowych przyciągać jakichkolwiek tytułów. Reguluje się odległości przed i za akapitem ręcznie. Są na to zasady. Jedynie się przyciąga tekst podstawowy, dlatego mamy tu align to grid. To jest ważne. Pomimo, że jeszcze siatki nie ustawiliśmy, ale już niech będzie przyciągany. Teraz jest taka zasada, że u dołu strony nie może zostać mniej niż dwa wiersze akapitu. Jeżeli byłoby miejsce na jeden wiersz, to on musi ten jeden tak zwanego bękarta przenieść na początek następnej kolumny. Taka jest zasada. Co najmniej dwa. Gdzie to się reguluje? Tutaj. Keep lines together, ale nie wszystkie wiersze akapitu razem, tylko start co najmniej dwa i końcowe u góry z kolei akapitu nie może być mniej niż dwa wiersze tego samego akapitu z poprzedniej kolumny, rozumiemy? Jak akapit miałby akurat cztery wiersze i miejsce byłoby na dwa, to on by dwa zostawił, dwa przeniósł, spełnia regułę. Ale jakby miało miejsce na jeden wiersz, to on by tego jednego nie i wszystkie cztery przeniósł, tak? Ale jakby były trzy wiersze, a on by miał miejsce na